Siemaneczko dla wszystkich przy gołąbkach. Czwartek? Chyba tak, jak się nie mylę. Wypuszczam ciemne. Od ostatniego nie były puszczane. Tu miskę wstawiłem, trochę słomy wrzuciłem, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy są jakieś jajka. Zobaczymy, czy one w ogóle się zerwą. Ale one to tak. Powinny. Tutaj jak na razie nic nie zdechło. Od tamtej pory. To, co miało odpaść, to chyba już odpadło, ale i tak chyba jutro będzie antybiotyk. Musiałem zamówić u weterynarza. No ale to, to już w kolejnym filmie powiem. No to bez sensu tam. No. Poszedł. Jeden, drugi. Pójdą czy nie pójdą? Poszły. A jest coś pięknego, jak one takie same zrywają, nie? O, szpaki czy co to? Czy wróble? Też wróble. Nie ganiam gołębi. Czas lęgowy. Koniec ganiania. Teraz jeszcze otworzę tam ceple. Puszczę też. Dzisiaj bardzo ładna pogoda. Szybko po pracy grzałem tu. Jeszcze pięć chodzi. Pięć chodzi. Przepraszam, sześć. Sześć. Superancko. Ciekawe, czy mają jakieś jajka. W poniedziałek. W poniedziałek mi słomę przywiozę, tak. Bo w niedzielę nagrywałem filmik. A w poniedziałek pojechałem po słomę. No. Co jest? Macie coś? Są dwa. Tylko dwa na razie widzę. Tu są tylko dwa, ale to dobrze, niech se są. Kita wszystko. Idę teraz górę otworzyć jeszcze. Niech se pochodzą, z półtora godzinki będę miał. Będę klepać. O, tutaj też wyłazi, idę zaraz. O.
Dobra, dam pauzę, coś tam później dogram jeszcze. Otworzę tylko górę. Uda. Uda. Ja jestem po krótkiej pauzie. O, ciemniak zjeżdża. Jeden, jeden tylko. Otwieramy teraz tutaj. A im się bić. Co biedaki. Co? Ale tu jest. Ma sporo młodych. Tu ma sporo młodych i głodne one. Co jest? Spokój. Tu ma dwa. Nie za... A, już zaobrączkował. Tu ma dwa. Tu ma jajko. Tu nie ma nic. Tu ma kolejne dwa. Zaobrączkowane. To zaobrączkowane. Tu ma jajka. Tu ma dwa kolejne. Nie zaobrączkowane. Tu co masz, pokaż. Jajka, dobra, idź. Tam ma dwa. Też młody widziałem. Tu ma kolejne. Kurde. Zaobrączkowane? Ta, zaobrączkowane. Jeszcze gdzieś na pewno są. Tu co tu jest? Tu jakie dwa? Heh. Kurwa. A, na czerwonych. Wie, wie, wiem dla kogo. Obiecał dwa. Młode. Tu co to jest? Pokaż. No, tu koctwo jakieś. To koctwo. I tak to wygląda. O! To jest pora roku. Najpiękniejsza chyba. Robią sobie co chcą. Roller jak fika. Jakiś ciemniak. Fik. Teraz już będzie taka pogoda, to będą częściej puszczane. Już coraz dłużej jasno. To już nie ma takiego problemu. No, tu chodzą. Siada jakiś pocztowy przyklepał. Przyszedł. Dobra, coś tam jeszcze nagram na ziemi. <clears throat> Dopiero przyjechałem, wody porozlewam wszędzie. A u góry już nie miały.
O. Dobra, coś tam później nagram. O, to szwany czarne się ganiają na jajka. O dobrze. Się ganiają. Tu co, chcecie wody? Wody chyba chcecie, nie? O, jest, zlatują na ziemię. A co to jest? Poluch jakiś chyba, tak mi się wydaje. Ta, poluch. Przyklepuję do nich. Jest tutaj. O, coś przyszło. Ara, porozlewam wody i wtedy coś tam nagram na ziemi. Stoję sobie, patrzę, ten pocztowy co chodził. Muszę zobaczyć tylko, czy żeby on mi do budy nie wskoczył. Żeby go od razu zamknąć. Siadł tutaj. Tu gdzieś siedzi u ciemnych. Gołębie klepią. I po prostu sam siadł. Gdzie on jest? A tu siedzi. Siedzi, siedzi na szopce. Nie wiem, ale patrzę, sąsiad ma otwarte też. Pogoda ładna, przyjechał chyba też. Ale ja i tak nie ganiam. Przyjdzie czas mój i ja wtedy będę ganiał. Na razie nie chcę. Muszę się trochę swoich dochować gołębi. Po tych ciemnych. A wtedy możemy. Znaczy te też nie są głupie, nie? Ale to nie są tu wychowane. Były kupione jako piszczki. Dla mnie to. Gania. Nie, też nie ganiam. Nic. Muszę obserwować tego pocztowego. Tam ile ich jest. Tak. Wszystko na jajca się goni. Dobra. Jestem podobnie. Przygotowałem trochę jedzenia, sypnąłem. Pocztowy poszedł. To nie wiem co. Capel to jest. Sypnę im tu na ziemię i tam zlatywać. Mało baterii. Nie wiem, czy telefon nie padnie. A jak padnie, to tak zakończę film.
Znowu ten pocztowy chodzi tam, poszedł. Idę trochę ciemny jeszcze sypnę. To nie, o, to się na jajka ganiają. O, to jaka armia wyszła. To też się na jajka gania. O. Chodź. Zobaczyłem, czy zlecą. O. Chodź. Tu, tu teraz zlatują wszędzie. No. Ciemny nie za bardzo. O, nie sypnę. Gostka jeszcze tam. Masz. A zlatują. Tak samo. Ciemny jaki przyszedł. Z pary, one tak zawsze uciekały. No, ale to jest dziewięćdziesiąt procent tych ciemnych w parach. Tak samo cepli jest w parach. Nie ma co się martwić. Nie ma co się martwić. A te chociaż zleciały? Patrzą. Te oczko to będzie zlikwidowane, mi się wydaje. Albo siatka będzie założona. Latają wodę pić jak mają w łomniku. Przed chwilą już stawiłem. Któryś prycha słyszę. Tu. Też sporo gołąbków ma jajka.
Te mają na wprost. Żółty i czerwony na pewno. Jajeczka. I tu dwa. Tu chyba są dwa młode, tak. Dwa młode, że trochę będzie trzeba je obrączkować. I Budapeszt łapciaty, ale Budapeszt taki słabszy. Trochę, ale co ma być z tego, to będzie dobra. Nie, nie straszę ich tu, niech one sobie siedzą. No a spokojnie jeszcze. Jeszcze je muszę nakarmić. Najpierw je napoiłem, później je nakarmię. Już zaczynają żerować. Tu jakieś dwa klepią. Idą jak przecinaki. Trzy. Tam coś klepie. No nie, to samolot leci. Nie, to jest nerwowe. O, ale to jest piękna pora roku. Szły stąd. Szły stąd. Pod słońce ciężko tu nagrywać. Prosto w twarz daje. Dobra, pozdrawiam. Do kolejnych filmów. Coś zapewne nagram w sobotę lub w niedzielę. Zobaczymy. Te dwa tu chodzą. Chyba że coś jeszcze się tu zmieni, to coś dzisiaj jeszcze może dogram. Na razie tak jak widać, nic się nie dzieje. O. Kasztany się parzą pod rafą. No, skończyłem panowie tam nagrywać, przeszłem tutaj. Patrzę tu pod siatką u ciemnych ten pocztowy. Mam go w ręce, zaraz pokażę, ale on i tak musi stąd wyjechać, bo ja tu nie chcę żadnych takich gołębi. Weszłem. No i ile to? Tam skończyłem nagrywać, z przodu byłem i przeszłem tu, patrzę, on tu w progu siedział. Nie zdążył się wody napić. To jest taki gołąbek. To jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ma obrączkę. Zaraz zadzwonię tam do gościa, czy potrzebuje takie pocztowe. Bo to mi do niczego nie potrzebne. Numeru telefonu nie ma. A tak bym musiał go wziąć w plecak i wypuścić tam u siebie na ulicę. Małą obrączkę już pokazuję. Kurczę, stój. Nie mogę złapać.
Tak jak widać. Dobra, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich oglądających i do kolejnych filmów. No i pocztowy tamten już jest przymknięty, ale patrzę. Taki szy- szymlowaty tu na alejce siedzi przy rowerze moim. O, jest. Nie wiem, co to jest dzisiaj. Zwariowały te pocztowe. Ktoś może puścił. Tak ciepło siedzi, o. Taki szymelek, o, jak widać. Tamtego kolega zabierze. <clears throat> Zobaczcie. O. Coś chyba ma nawet na pazurach, jak się nie mylę. No. Poszedł. Wariowały te pocztowe. E, tam idzie. Chyba. No, chyba, że tam do sąsiada. Nie, zawraca. Nie. Tu mu pasuje, idzie, idzie, idzie. Poszedł. Dobra, już nie będę go nawet nagrywał. Wejdzie czy nie wejdzie. Tamten weszedł. Jego strata. Kolega go tam zabierze.